Nagrywa. Czekaj, nie ma. Klasi, na 3, 4 klasie nie jedziesz. 3, 3, 4.
No. Siema, siema, tu Kania z tej strony. Zaczynamy odcinek z Team Tongów. Pozdrawiam fanów Animale Sado TV. Lecimy z tematem.
Więc uznałem, że świetnym pomysłem będzie teraz godzinę programować aplikację, dzięki której za każdym razem, gdy ktoś cokolwiek napisze na moim live, robi się szu i mogę się obudzić, bo idę spać.
No.
Więc dobra.
Nie.
Może dziarę u nas.
Skip. To chwila. Muszę się przygotować. 30 łapek i robimy następny odcinek. Ale ma to pierdnięcie.
Are you winning, son?
Teraz?
Że się uspokaja.
Nie. Kiedy twój stary wyjaśnia konfidenta?
To, co widzisz, to jest kurwa dopiero 50% wkurwienia.
50%.
Rzeki przepłynęłam, góry pokonałam, na polskie drogi weszłam i się wywaliłam.
Co za kościna.
Ducha zobaczyłam, rzeki przepłynęłam, góry pokonałam, na polskie drogi weszłam i się wywaliłam.
No ale 120, kurwa. Góry pokona. I się wywaliłam.
Ta wielka twoja łapa ma prawdziwą moc.
W ogóle nie pasuje. No ale nabity.
Ta wielka twoja łapa ma prawdziwą moc.
Marcin, myślę, że tą łapą zmiażdży każdemu przeciwnikowi.
Ale ma nie.
Ta wielka twoja łapa ma prawdziwą moc.
Jezu, nie. To tak nieładnie wygląda, nie? Masakra.
Marcin, myślę, że
Sorry. Żebym zapomniał. Smacznej kawusi, no i dokończcie sosami. O Jezu, ja na takie coś patrzeć nie mogę.
Wait a minute. Who are you?
Fajny ma pupa. O, kulkę posiada. I co?
Tata.
Też tak umiem. Nasmarowane.
Miałeś kiepski styl bycia, odciągałam cię od picia.
Ło. Ale luj.
Samochodem miałeś, tylko ładne podrywałeś. Powiedz, czemu właśnie mnie spotkało i
Oh shit. Here we go again.
Kapuczyno już jest.
Patologia. Patologia, bo co? Gdzie tutaj widzisz patologię?
Ma bary obciągary, ej. Widzicie to?
Gdzie ty widzisz tutaj patologię? Ja jestem w patologii, tak? To jest patologia.
Patologia.
To jest luksus, kurwa. Luksus, luksus. To 5 gwiazdek.
Jezu. To mi jest podobne, jakby dupę widział.
But why? Why would you do that? Why would you do any of that?
Mój ojciec.
Yo, what's up, Daddy? How's it going? Daddy?
Yeah, podrzuć! Jebać wodę! O. Daj mi mleko kokosowe! Daj mi głowę!
Co tu robi wózek?
Krystian. Pamiętasz Łebę? Chyba ci wózek zajebali.
Co tu kur...
To jest wózek lidlowy. Pamiętam go. Chyba. Nie. O, aż mnie sutek zabolał.
Pozdrowienia z Bali. Pozdrawiamy przedsiębiorców leżąc pod palmami. Hej, nie gadam z pałami. Pozdrowienia z Bali.
Fajne te dupeczki. O Jezus. Teraz wracam.
Kokieterka. Podziałam na ciebie jak tabletka. Kokieterka. Gdy idzie do góry lewa rzęsa.
<laughs> I się wkurzył i to.
Thank you, Carter.
Ślinka leci. Fajna dupeczka.
Zarąbista blondi, w Mercedesie trąbi. Ona jest ognista, sprawa oczywista. Zarąbista. Ty chcesz tylko seksa, ja mi...
No co, mordeczki? Zostawcie łapka, subskrypcję, no i oczywiście dzwoneczek. Zostawcie komentarz, czy wam się podobało, czy nie. I 50 łapek i Kania nagra następnego Ting Tonga. Pozdrawiam.